Sytuacja, o jakiej wspomnę, wydarzyła się jakiś czas temu, gdy to w nocy obudził mnie kaszel i mus od plucia. Będąc pochylony nad zlewem zacząłem się dusić, gdyż owa wydzielina flegma, jak to mawiają starsi, wpadła nie tam gdzie trzeba. Chciałem zawołać żonę, która spała, aby przyłożyła mi w plecy, jednak nie byłem w stanie wydobyć z siebie słowa, poza rzężeniem nic z siebie wykrzesać nie mogłem, dodatkowo zamurowało mnie, nie mogłem się ruszyć. Z przerażeniem stwierdziłem, że nie mogę złapać tak mi potrzebnego oddechu, ogarnęła mnie panika, że to już koniec tak idiotyczny. Przez głowę przeleciały myśli, że odchodząc zostawię żonę i dziecko oraz naszego ukochanego zwierzaka. Co z nimi będzie? Jak dadzą sobie radę? Mijały kolejne długie sekundy, nagle panika znikła tak samo jak się pojawiła, przyszła myśl, to już koniec. Nagle usłyszałem w głowie wyraźny głos, twój czas jeszcze nie nadszedł, po czym ktoś, anioł stróż, uderzył mnie w plecy, takie odniosłem wrażenie, i dusząca mnie flegma została bez problemu wypluta. Ktoś może powiedzieć, to żona przyszła ci z pomocą, nie, żona nadal twardo spała i dopiero rano opowiedziałem jej, co się w nocy wydarzyło. Po tym wydarzeniu inaczej pojmuję nadejście końca na tym łez padole, śmierć, przejście w inny wymiar już mnie nie przeraża. Teraz już wiem, że gdy mój czas, jaki mam zapisany, jeszcze się nie wypełnił, ktoś, anioł stróż, czuwa.